Andrzeju, w tej naszej szkole mamy też niesamowitą kobietę. Tą kobietą jest Matka Boża, Maryja. Spójrz, mam tutaj taką piękną figurę, gdzie Maryja depcze węża, tego, który jest tutaj symbolem diabła.
Pogromczyni mocy piekielnych.
Zapraszamy Was na dzisiejszy odcinek.
Ksiądz Franciszek Blachnicki był wyjątkowo oddany Matce Bożej i też pragnął to swoje dzieło, czyli Ruch Światło-Życie, żeby to on był poświęcony dla Maryi. Było to też na wzór ojca Maksymiliana Marii Kolbego, który był inspiracją wielką dla księdza Franciszka Blachnickiego, bo on robił wszystko dla Maryi Niepokalanej. I ostatecznie to, co jest uważane za początek ruchu Światło-Życie, akt konstytutywny ruchu jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, to właśnie nic innego jak akt oddania Niepokalanej Matce Kościoła, ruchu Światło-Życie, którego dokonał kardynał Karol Wojtyła. Znany?
Zdecydowanie jeszcze jak. Moi kochani, niektórzy niesłusznie, niesłusznie oskarżali księdza Franciszka o protestantyzację tej wspólnoty i że takie zbyt protestanckie metody przyjmuje dla działania tej wspólnoty. Ale y, zapewne czerpiąc też dużo różnych rzeczy z tych, tych wspólnot, nigdy nie miał w sobie pragnienia sprotestantyzowania ruchu Światło-Życie, bo jak widzimy, opierał się bardzo mocno na mariologii, ale tą maryjność rozumiał w następujący sposób.
W tamte czasy też były przełomem, gdy chodzi o spojrzenie na Niepokalaną Matkę. Odejście od takiej mariologii przedsoborowej, która bardzo często stawiała Maryję nawet zamiast Pana Boga, albo było związane z tym ubóstwieniem Matki Bożej, przedstawieniem jej boskich cech, postawieniem na równi obok Trójcy Świętej, niemalże, na wzór właśnie przejścia do mariologii posoborowej, gdzie Maryja jest przedstawiana jako pierwsza członkini Kościoła, jako ta, która przyjmuje w pełni Jezusa Chrystusa, jako po prostu wzór nowego człowieka. I przede wszystkim tutaj ten akcent na człowieka, czyli to jest po prostu jedna z nas. Jezus Chrystus, no, będąc człowiekiem, ale będąc zarazem Bogiem, mimo wszystko nie należy tak stricte w naszych sercach, w, w emocjonalnym podejściu do tego, jako tylko i wyłącznie człowiek, dlatego że zawsze ma te cechy boskie, bo jest Bogiem. Natomiast Maryja, jej zostają udzielone cechy boskie ze względu na to, że jest właśnie nowym człowiekiem i wzorem nowego człowieka dla nas.
Dlatego wpatrując się w jej obraz, w jej życie, od niej uczymy się duchowych wskazówek do tego, jak my mamy stawać się też nowym człowiekiem w Jezusie Chrystusie, we wspólnocie ruchu Światło-Życie. I tego Wam, moi kochani, życzymy, aby Maryja była dla Was wzorem nowego człowieka.